A mogę w...
Ale to zapali się światło?
Nie, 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 nie. Skarpeta wejdę.
Dobra, miałem wrażenie, że ktoś wszedł tu, kurwa. Rzeźnik, ty tu wszedłeś? Ja normalnie słyszę kapanie rury, człowieku. Nie czułem cię, że ty tu jesteś, debilu jebany. Nie świeci ci telefon, ale wiesz, jaką schizę mi zrobiłeś?
Wiesz, że cały czas były miałeś zgaszone światła? Ty gadałeś, że lepiej było, jak było zgaszone światło? Cały czas.
Dobra, ja cały czas miałem wrażenie, że jest zapalone światło. Jak usłyszałem takie kurwa, coś, coś tu pyrkło, nagle słyszę, kurwa, że jakby się drzwi otworzyły, ty wszedłeś tu teraz?
Ta, no.
To mnie najbardziej pory...
Tak z minutę.
No to ja już myślałem, że wcześniej wszedłeś i miałem coś takiego, że słyszałem kapanie rury, jakbyś miał rurę i kapałoby z rury i on wszedł i ja miałem wrażenie, że ty... To już było po... Ale jak coś się tam zadziało, ja miałem wrażenie, że ty wchodzisz tu, potem, że idziesz tu i że kurwa jakby...
A ty...
Ciężko jest w to uwierzyć, ale miałem wrażenie, jakbyś łaził wokół mnie i mówię, ściągam to już, bo mówię, już, już, już czuję, że jest porycie bani, nie?
A ty za pierwszym razem powiedziałeś, że dobrze by było, jakby zgasić światło. My w tym momencie zgasiliśmy światło.
Drugi co powiedziałem.
Siedziałeś pięć sześć minut, siedziałeś bez światła i mówisz tak, k***a, nie no serio by było lepiej, jakby nie było światła, a cały czas było ciemno.
Otworzyły się drzwi, tu mi coś kapło i miałem wrażenie, że łazisz już tak. Plus przez pewien czas, ale tylko dałeś jakiś bodziec stąd i mnie już atak paniki, ja mówię, musiałem ściągnąć. Już musiałem ściągnąć, bo nie wiedziałem, czy ty tu łazisz wokół mnie, czy już dostałem na głowę. Mówię, ściągam, dlatego ściągnąłem, mówię, bo nie dam rady, nie?
Teraz lepszy, wiesz, że tu byłem od początku?